Najlepsze w tym wszystkim jest to, że my sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy, że my wizualizujemy sobie wszystko cały czas. W naszym życiu wizualizacje były, są i będą. Cześć, mam na imię Monika i chciałabym Was przywitać w moim nowym programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie od nowa. Jest to program, w którym będziemy rozmawiać o tym, jak projektować swoje życie, jak kształtować swoją własną rzeczywistość od nowa. Będziemy rozmawiać również o sile przyciągania, o naszej własnej wewnętrznej sile, a także o tym, jak spełnić każde swoje największe marzenia, o ile oczywiście będziemy tego bardzo chcieli. Zapraszam również do lajkowania moich filmików oraz do subskrypcji. Rozmawiamy w moim programie o tym, jak projektować swoje życie od nowa. Jedną z wielu metod jest to, żeby sobie wizualizować swoją przyszłość. Tak jak już wspomniałam na początku, wizualizujemy sobie wszystko i wizualizowaliśmy sobie zawsze, wizualizujemy teraz i będziemy to robić prawdopodobnie do końca swojego życia. Wizualizacja, czyli wyobrażanie sobie siebie lub czegoś naokoło w przyszłości, tak? Dlatego zwróć uwagę, jak sobie Ty sam siebie wyobrażasz w przyszłości. Co będziesz robił za rok, za dwa lub za tydzień, za miesiąc, jutro i tak dalej. Zwróć uwagę na to, co myślisz o swojej przyszłości, czyli w jaki sposób siebie wizualizujesz. Czy widzisz siebie cały czas w tej samej pracy, której tak naprawdę nie lubisz? Czy myślisz o tym, że za 5, 10 lub 15 lat będę dalej mieszkał w tym miejscu, w którym tak naprawdę nic się nie dzieje i nie do końca go lubię? A może jesteś w stanie sobie wyobrazić i zwizualizować siebie zupełnie w innej rzeczywistości, która da Ci powera? Na temat wizualizacji przeczytałam już mnóstwo książek i jest to temat, który jest naprawdę bardzo, bardzo istotny, ponieważ wizualizowanie siebie i swojej super przyszłości daje nam przepustkę do tego, żeby ona właśnie tak wyglądała. Czyli co trzeba zrobić? Obieramy sobie cele. Ja lubię tą metodę karteczkową, czyli wypisujemy sobie to, Co chcielibyśmy osiągnąć w życiu, gdzie chcielibyśmy mieszkać, jak chcielibyśmy, żeby nasza przyszłość wyglądała. Oczywiście nie musisz tego wypisywać, możesz sobie o tym po prostu pomyśleć, czyli zwizualizować, wymarzyć. W momencie, kiedy już mamy pomysł na siebie, zaczynamy siebie samych wyobrażać w tej sytuacji. I to jest właśnie to całe sedno wizualizacji. Może podam taki głupi przykład. Chcę zmienić samochód, czyli wizualizuję siebie, wyobrażam sobie samą siebie w tym nowym samochodzie. Co jest bardzo ważne. Po pierwsze, trzeba to czuć, czyli wybieram sobie coś, co mieści mi się w głowie, tak? Musisz pamiętać i wiedzieć o tym, że tak naprawdę możesz wszystko. Jedyną rzeczą, która ci przeszkadza w tym, że nie masz tego wszystkiego, co się dzieje naokoło, jest tylko i wyłącznie twoja ograniczona wyobraźnia, tak? Dlatego ćwiczenie swojej wyobraźni jest takie bardzo istotne. Ale wracając do przykładu. Chcę mieć ten nowy samochód, zaczynam sobie go wyobrażać. Co jest istotne? Nie możesz sobie zacząć wyobrażać tego samochodu jako czegoś osobnego, czyli musisz zacząć wyobrażać sobie, że to ty w pierwszej osobie siedzisz w tym samochodzie, kierujesz nim, że jedziesz tą ulicą, że parkujesz tu, że jedziesz na zakupy tam i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zaczniesz wizualizować sobie swój własny samochód w sposób, że patrzysz na niego z boku, to dokładnie to dostaniesz, czyli zwizualizujesz prawdopodobnie go sąsiadowi. <laughs> Czyli jeszcze raz, skupiamy się na swoim celu i wyobrażamy sobie samych siebie tak, jakby to już było moje. Kolejnym ważnym krokiem jest to, że nie możesz ani przez chwilę wracać do tej swojej rzeczywistości, czyli nie możesz zacząć myśleć, w jaki sposób to się wydarzy. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jak już wiemy, my często lubimy od razu rezygnować z naszych marzeń. W momencie, kiedy na przykład wizualizujesz sobie coś naprawdę dużego, ale 3 minuty później zaczniesz myśleć, że w sumie to jest nierealne, bo Bo nie mam pieniędzy, bo dlaczego miałoby mnie to spotkać, przecież to wszystko nie ma sensu, nie mam szans, tak? Nie mam szans. Dlatego tak bardzo ważne jest, żebyś nigdy w życiu nie myślał, w jaki sposób to do ciebie przyjdzie. Naprawdę, przestań, skup się tylko i wyłącznie na tym efekcie końcowym, tak? Czyli, że już masz ten samochód, że już jeździsz tym samochodem, ale nie myśl o tym, w jaki sposób ty go dostaniesz, kupisz i tak dalej. Pomyśl sobie, że skoro mieści ci się w głowie taka sytuacja, to znaczy, że tak naprawdę to jest twoje, czyli ty to czujesz i nie musisz się nikomu tłumaczyć, dlaczego to chcesz. Tylko i wyłącznie ty będziesz wiedział, dlaczego tak naprawdę marzysz o danej sytuacji. Nikogo nie powinno to interesować, dlaczego ty sama wybierasz takie rzeczy, a nie inne. Tak jak już powiedziałam, możemy zwizualizować sobie dosłownie wszystko, ale jeżeli zaczniesz sobie wizualizować rzeczy, w które nie wierzysz, to one nigdy do ciebie nie przyjdą. Przykład. Ktoś kiedyś zapytał mnie, skoro tak bardzo wierzysz w tę wizualizację, dlaczego nie wyobrazisz sobie, że jesteś właścicielem jednego z jachtów, które tutaj można zobaczyć na plaży? Odpowiedź jest bardzo prosta. To nie jest moja bajka, tak? Nie jest mi to potrzebne, nie czuję tego klimatu. To nie są moje rzeczy, to nie jest mój świat, tak? Ale bez problemu zwizualizowałam sobie mieszkanie, w którym właśnie nagrywam ten film. Taka szybka historia z mojego własnego doświadczenia. 6 lat temu przeprowadziłam się z Bielska Białej do Melbourne. Był to dosyć duży krok, byliśmy na tyle odważni, żeby to zrobić. Była to najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć w naszym życiu. Ale było bardzo ciężko. W momencie, kiedy przyjechaliśmy do Melbourne, zamieszkaliśmy w miejscu, które tak do końca nie było odpowiednie dla mnie. I nie chcę tutaj mówić, że dzielnica, w której mieszkałam, jest zła, ponieważ znam ludzi, którzy są tam bardzo, bardzo szczęśliwi, ale to już nie były te moje klimaty. To już ja nigdy w życiu nie potrafiłam się tam odnaleźć, to po prostu nie byłam ja. Ale pamiętam, że w pierwszy dzień, jadąc z lotniska do domu, Przejeżdżaliśmy właśnie przez tą ulicę, na której teraz mieszkam. Jest to ulica, która jest prawie w centrum miasta. Do CBD jest około 3 kilometrów. Mieszkam koło parku, w którym raz w roku odbywa się Formuła 1, dlatego w tym okresie będzie tu bardzo głośno. Pamiętam to jak dziś, że ta ulica, to miejsce wywarła na mnie ogromne wrażenie. I oczywiście, że jako dziewczynka, która przyjechała tutaj z małego miasta, nie miała w cudzysłowie szans na to, żeby tutaj mieszkać, tak? Ale ja jakoś zawsze miałam w sobie coś takiego, żeby nie do końca słuchać tego, co mówią mi wszyscy naokoło. Mimo że wszyscy mówili, próbowali mi udowodnić, że powinno to moje życie wyglądać tak, a nie inaczej. Tak na zdrowy rozsądek, tak jak większość ludzi, powinnam skupiać się na tym, żeby się jakoś osiedlić, kupić dom, trochę dalej centrum. Ja jednak ciągle tutaj przyjeżdżałam i wracałam w to miejsce. I zaczęłam uczyć siebie przebywać w tym miejscu. Dlatego tak wielu nauczycieli, którzy uczą, jak wizualizować sobie swoją przyszłość, mówią szczerze o tym, żeby naprawdę, jak tylko często się da, myśleć o tym i uczyć się tego, że ty to możesz mieć. Bardzo często tutaj przyjeżdżałam. Uwielbiałam to miejsce. W każdym wolnym momencie przyjeżdżaliśmy do tego city. Każde eventy, które są tutaj w tym parku, Albert Park. Zawsze tutaj byliśmy, zawsze jakoś krążyłam koło tego miejsca. My często boimy się czegoś, co tak naprawdę nie jest straszne. Szczerze mówiąc, boimy się tylko i wyłącznie swojej przyszłości. Boimy się rzeczy, które tak naprawdę są proste do zrobienia. Dlatego jeszcze raz, jeżeli chcesz wyobrazić sobie siebie w przyszłości w takiej, a nie innej sytuacji, musisz zacząć uczyć się i ćwiczyć tą swoją wyobraźnię. W momencie, kiedy uświadomisz sobie, że tak naprawdę wszystkiego na świecie jest bardzo dużo, czyli jest mnóstwo pieniędzy, jest mnóstwo miłości, jest nieograniczona ilość szczęścia i ty możesz to wszystko mieć, ale musisz sobie na to pozwolić i musisz sobie to wyobrazić. Jeżeli ty Jesteś w stanie sobie wyobrazić tylko i wyłącznie siebie w tym miejscu, w którym jesteś. I oczywiście, że nie neguję, ponieważ każdy jest inny i jedna osoba będzie się czuła dobrze w takim city, inna osoba jest sobą i czuje się najlepiej w mniejszej miejscowości i to wszystko jest super, tylko zrób to, co czujesz. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żebyś w przyszłości nie żałował tego, że nie spróbowałeś. A nie spróbowałeś tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ci powiedział, że nie masz na to szans, a ja ci mówię, że możesz zrobić wszystko, o ile sobie jesteś w stanie to wyobrazić. Dlatego zaprojektuj to swoje życie tak, jak tobie pasuje. Nie tak, jak pasuje to wszystkim naokoło. Nie słuchaj ludzi obok, ponieważ to nie ma w ogóle żadnego sensu. To ty projektujesz i tylko ty jesteś odpowiedzialny za swoją własną przyszłość. Czyli jeszcze raz, wizualizujemy sobie samych siebie w pierwszej osobie. To jest bardzo ważne. Samochód, miejsce, w którym mieszkamy, pracę, którą chcemy, a także miłość. Tak? Jesteś sama lub sam. Wyobraź sobie siebie z kimś, z kim chciałabyś tak naprawdę lub chciałbyś tak naprawdę być. Ale wyobraź sobie to w taki sposób, który tobie odpowiada. Posłuchaj samego siebie, bądź sobą. Naprawdę uwierz mi, że jesteś wystarczający, jesteś super, jesteś idealny, jesteś perfekt. Dlatego słuchaj siebie. To ty jesteś panem swojego losu. Czyli wyobrażamy sobie siebie w każdej sytuacji w pierwszej osobie. Drugą rzeczą jest to, że nie przejmujemy się tym, co dzieje się naokoło, ponieważ w momencie, w którym zaczynasz skupiać się na tych rzeczach, które tak naprawdę mówią ci, że nie masz szans, tylko w takim momencie odpuścisz swoje marzenia po 5 minutach, tak? Wizualizuj sobie siebie bardzo często w tych swoich marzeniach. Najlepszym takim momentem jest ten moment przed snem, tak? Czyli kładziemy się w łóżku, zamykamy oczy i wyobrażamy sobie siebie tak, jak chcemy sobie siebie wyobrazić. Wracaj do tych swoich marzeń, jak tylko często chcesz. Abraham Hicks mówi o tym, żeby robić to w taki sposób. Czyli po pierwsze zapytać, Po drugie, poczuć, że to już jest Twoje, czyli wyobrażamy sobie siebie już, że to już mam, żyjemy w tych swoich marzeniach, tak jakby to już było gotowe. I trzecią ważną sprawą jest to, żeby pozwolić temu Twojemu światu zmienić się w taki sposób, abyś Ty to dostał. I znowu to brzmi tak bardzo nierealnie, ale pomyśl sobie, że gdybyś tak naprawdę wierzył w siebie i we wszystko, co przez całe życie chciałeś zrobić, gdybyś nie odpuścił, gdybyś rzeczywiście uparł się, że tego chcesz, to pomyśl, jak Twoje życie wyglądałoby teraz. Myślę, że na pewno o wiele inaczej. Dlatego nie myślimy o tym, co się dzieje naokoło, wierzymy w siebie tak na maksa, wybieramy swoje cele, piszemy sobie na kartce i tylko i wyłącznie na nich się skupiamy. I oczywiście żyjemy sobie tym naszym życiem, ale wiemy, że jesteśmy na tyle wyjątkowi, że wszystko, o czym zamarzysz, może się spełnić. I nieważne, czy to spełni się jutro, za miesiąc czy za rok, nie poddawaj się. Uwierz mi, że możesz mieć wszystko, czego tylko zamarzysz. Ok, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam mnóstwo pomysłów na kolejne filmy, dlatego no nic, do zobaczenia. Trzymam za Was kciuki, buziaki. Bye!